No, ale... No ale zaraz, co to znaczy, że kucharz zabił, bo, bo ogrodnik bał się węży?
A sprzątaczka ma na sobie garsonkę, którą dała jej baronowa w zamian za klucz do piwnicy, gdzie zamknięty był ksiądz.
No ale... No ale to się kupy dupy nie trzyma. Z, z całym szacunkiem, przepraszam pani Agato.
Ale oczywiście, że się trzyma. Tylko pan nie zauważył, kiedy lokaj wynosił z domu poroże jelenia.
No jak nie zauważyłem? Oczywiście, że zauważyłem. To było wtedy, kiedy Lord Hindelbaum razem z synem baronowej Dilulu wrócili z polowania i tam wtedy była cała ta awantura o wojnę w kuwecie i potem oni poszli na taras zjeść deser, no i właśnie wtedy przyjechał... Okej.
No właśnie.
A, czyli dlatego córka baronowej ukrywała, że jest synem.
Nie, nie, nie. To akurat musiała robić ze względu na różne ówczesne konwenanse społeczne.
Rozumiem. No, wspaniałe, no, wspaniała historia, pani Agato. No mi jest po prostu teraz aż tak głupio teraz, że ja tak panią tutaj... No bo wie pani, ja sobie oczywiście coś tam piszę, głównie do szuflady, yy, prawda? Yy, takie historie z dreszczykiem, także jak tylko się dowiedziałem, że pani umarła, to od razu postanowiłem panią zaprosić.
Ale bardzo mi miło.
<laughs> Dobrze, to ja może yy, dla potomnych. Agatha Christie, Rafał Bóg, Wielcy Humanie. Yy, Tam o pani życiu rozmawiać nie będziemy, no bo to tam wiadomo, lepiej pani pisała niż żyła. Yy, Ale także ja już pozwolę sobie, przejdę może do pierwszej historii. Yy, Zatytułowałem ją Zdradziecka rura.
Rura.
Tak. Znaczy, nie taka zwyczajna, tylko zdradziecka właśnie, widzi pani. Zamordowany w przepompowni zostaje wąsaty brygadzista, a na miejsce przybywa znany na całym świecie detektyw Rafael de Bogo Maximo.
Ja nigdy o nim nie słyszałam.
Jeszcze, pani Agato, jeszcze, jeszcze na miejscu Rafael znajduje oczywiście ciało brygadzisty oraz pozostałych członków załogi. Kapitana, pomocnika, mechanika, żonę mechanika i sprzedawcę smaru.
Oni mają imiona.
A powinni mieć?
No ludzie zazwyczaj jakieś imiona mają.
A, no bo, bo Rafael y, ma problemy z pamięcią do imion, więc on w, lu, głównie ludzi za, zapamiętuje po funkcji, jaką wykonują, a skoro i tak wszystko śledzimy z jego perspektywy, no to ja sobie pomyślałem...
Jasne, rozumiem, jest to taki pomysł, który na pewno gdzieś się kiedyś komuś spodoba.
Dziękuję bardzo.
Nie ma za co.
No dobrze, kontynuując. Ofiara zginęła od ciosu w głowę tępym narzędziem i wszystko wskazuje na to, że była to...
Rura.
Tak, rura.
Czyli żona mechanika zabiła.
No tak, ale skąd pani to wie?
Bo miała romans z kapitanem. A brygadzista przyłapał ich niechcący, kiedy przyszedł poinformować kapitana, że sprzedawca smaru na niego czeka.
Jezus Maria, no pani naprawdę jest niesamowita.
Wiem.
No to dobrze, no to może w takim razie yy, kolejne opowiadanie, też z tego samego świata, bo ja to w ogóle lubię, jak się buduje takie y, spójne uniwersum, no bo wtedy postacie z jednej historii mogą pojawiać się w drugiej, to się potem może przeplatać, no i potem można generalnie szpanować, że się to wszystko wymyśliło od początku. Dobrze, tytuł tego opowiadania to Premiera, która wyszła jak gówno.
Jezu, naprawdę chce pan zostawić taki tytuł?
Tak. No tak, no bo ten y, element fekalny jest niezwykle istotny w końcowej fazie opowiadania. I zamordowany zostaje dyrektor teatru. A podejrzani to aktorka jeden, aktor dwa, aktorka trzy, aktor cztery, widz jeden, widz dwa, widz trzy.
Aktorka trzy zabiła, bo dyrektor nie dał jej roli aktorki jeden. Banał.
No, no tak, no ale no jak pani to robi?
No wie pan, nie jestem głupia. <laughs> A pan?
A wielkie umysły myślą podobnie.
<laughs> A małe umysły myślą, że myślą.
Mm, dokładnie.
<laughs> Przepraszam, czy ja jestem tu jeszcze do czegoś potrzebna? Bo prawdę mówiąc, przyszedł mi świetny pomysł na książkę i bardzo chciałabym zasiąść do pisania.
O, oczywiście, oczywiście ja zaraz, y, to, to ja może tylko w takim razie ostatnie opowiadanie, tak że może tym razem się uda. Y, tak, tytuł to Rafael de Bogo Maximo i klątwa szalonej kwiaciarki.
I kwiaciarka zabiła.
No, no tak, no ale to skąd pani to wie? No pani mi się do komputera włamała, no.
Jeju, Panie Boże, ja bardzo przepraszam, że ja to panu powiem, ale ktoś musi to panu powiedzieć. Nie ma pan talentu do opowiadania historii. Ani do pisania. Znaczy, bardzo się pan stara i, i, i robi to pan, co samo w sobie już jest sukcesem i cudem, ale, ale nie wychodzi to panu. Ani Biblia, ani historia ludzkości, ani ten cały Rafael de Bobo Minimo.
Maximo.
Niech się pan nie smuci. Ktoś miał odwagę powiedzieć to panu prosto w twarz i to jest powód do radości.
No, no ale no, no, no pani nawet nie czytała tych moich opowiadań.
No i najlepiej, żeby tak pozostało.
To umarło to dziecko we mnie. Ten, ten, ten mały Rafałek, co to się tak cieszył z pisania, no to, no on już nie żyje.
Ale super! O tym niech pan napisze.
No ale co mam napisać, no? Morderstwo w studio podcastu?
No, brzmi to lepiej niż premiera, co wyszła jak gówno.
No, no dobrze, no to w takim razie na koniec chciałbym jeszcze panią zapytać, czy... Czy to również pani przewidziała?
Nie. Ale to było dobre.
Wyłącz kamerę, Maciek. I skasuj ten materiał. No co, no nie patrz tak na mnie, no. No przecież nie żyje. Bardziej martwa być nie może, tak? Obudzi się zaraz.